Witam wszystkich na moim kanale YouTube, jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmiku pokażę Wam, jak awaryjnie zakuć elastyczną rurę karbowaną przy pomocy narzędzi dostępnych w domu. Musimy obciąć taką rurę karbowaną na odpowiednią długość. Można to zrobić przy pomocy szlifierki kątowej albo narzędzia do cięcia rur miedzianych. Potrzebujemy także nypla z gwintem, który będzie pasował nam do nakrętki rury, którą będziemy zakuwać. I jeżeli chodzi o ten nypel, no to najlepiej, żeby to był nypel z taką poszerzaną, szeroką płaszczyzną, do której dolega uszczelka. Jeżeli mamy zwykły nypel, no to trzeba będzie też znaleźć podkładkę o odpowiedniej średnicy zewnętrznej. Chodzi o to, żeby ona idealnie pasowała do nakrętki i poprzez tą podkładkę będziemy zaciskać karby na rurze. Do zagięcia ostrych krawędzi wewnątrz rury karbowanej użyję wybijaka dziesiątki. Potrzebuję kompletu do zakucia, czyli nakrętka plus dzielony pierścień dociskający. I teraz tutaj mamy miejsce, gdzie łapiemy kluczem. Zarówno na nakrętce jest płaszczyzna sześciokątna naokoło nakrętki, jak i na nyplu. Żeby dokręcać te dwa elementy ze sobą podczas zaciskania końcówki, potrzebujemy odpowiednich narzędzi. Ja zakuję te końcówki przy pomocy klucza żabki i klucza francuskiego. Tą metodę, którą teraz pokażę Wam, podpowiedzieli mi moi widzowie pod innym filmem o zakuwaniu rury karbowanej. Wielkie dzięki za tą podpowiedź. Na pewno użyję jej, gdy będę potrzebował zacisnąć inne średnice tego typu rury. Jeżeli chodzi o nakrętki, no to mają one różnego typu głębokość, jeśli chodzi o gwint. Jeżeli chodzi o zaciskanie w tej płytkiej nakrętce, no to będę mógł zacisnąć tylko jeden jak gdyby karb. Ponieważ gdybym chciał zaciskać dwa karby naraz, no to nie będę miał możliwości złapania za gwint w nakrętce. Teraz Wam pokażę, jak zacisnąć rurę karbowaną przy pomocy podkładki. Jeżeli mamy zwykły nypel, wkładam podkładkę, biorę zwykły nypel i wkręcam go w nakrętkę. Żebym miał możliwość silnego dokręcenia tego nypla w nakrętce, no to muszę przytrzymać sobie nakrętkę odpowiednim kluczem i dokręcam ten nypel, aż poczuję taki mocny opór. I tutaj jeżeli zbyt słabo zacisnęliście ten karb, no to zawsze można go potem docisnąć. Po wykręceniu nypla mamy już gotową, zaciśniętą powierzchnię. Oczywiście ona nie wygląda tak idealnie jak po zaciskaniu odpowiednim narzędziem, które jest dedykowane do tego typu zakuwania rur, ale awaryjnie spełnia swoje jak gdyby zadanie, czyli tutaj w tym miejscu po włożeniu uszczelki uszczelni nam. Teraz Wam pokażę, jak zakuwam rurę karbowaną w wysokiej nakrętce, jeśli posiadam nypel z tą poszerzaną płaszczyzną pod uszczelkę. W tym przypadku Nakrętka jest wysoka, czyli mogę sobie pozwolić na zaciśnięcie dwóch karbów. Zakładam pierścień dzielony za drugim karbem, wkręcam nypel w tym przypadku bez podkładki, ponieważ powierzchnia, która będzie formowała tą płaszczyznę dociskania uszczelki, jest odpowiedniej szerokości. Dokręcam nypel, aż poczuję taki mocny opór, wykręcam nypel i powierzchnia już jest zaciśnięta. Jeżeli chodzi o ten film, no to już wszystko. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak zakuwam tego typu rury przy pomocy specjalnego narzędzia, no to zapraszam na film, który wyświetli się na końcu filmu. Cześć!